Karol Nawrocki nie tylko zawetował dziś ustawę, która dotyczy socjalu dla Ukraińców, rozdawnictwa dla każdego, kto nawet dnia w Polsce nie przepracował, ale również zaproponował niezwykle ważną kwestię dotyczącą polskiego obywatelstwa. Dzisiaj po trzech czy pięciu latach można nabyć polskie obywatelstwo, czyli współdecydować o losach naszego państwa. Propozycja, która również wychodzi z naszego klubu Prawa i Sprawiedliwości, to dziesięć lat. Min, takie, no moim zdaniem, takie minimum to powinno być. dziesięć lat, żeby próbować w ogóle, po zdaniu oczywiście odpowiednich testów językowych, testy, testów dotyczących polskiej historii, polskiej kultury, żeby próbować podejść do tego, żeby otrzymać polskie obywatelstwo. To powinien być, to powinno być wyróżnienie, a nie jakaś formalność po to, żeby dostać kwitek, żeby móc pójść i zagłosować na lewactwo albo na przykład Ukraińców, na mniejszość ukraińską czy mniejszość niemiecką. I my jako Suwerenna Polska w poprzedniej kadencji złożyliśmy projekt ustawy, która, na podstawie której likwidowano przywileje wyborcze mniejszości narodowych. I tutaj, mam nadzieję, również do tego wrócimy i również wróci do tego prezydent Karol Nawrocki.